I wanna feel, I wanna feel, I wanna feel your heart and soul inside me, inside me, inside me, inside me. I wanna feel your heart and soul inside me, inside me.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie moja ulubiona marka ciągników. Wśród rolników postrzegany jako synonim luksusu, najwyższej jakości oraz najnowocześniejszych rozwiązań technicznych. Prawdziwa klasa premium w świecie maszyn, czyli niemiecki Fendt. Jeśli oglądacie ten film i kompletnie nie rozumiecie zachwytów nad tymi maszynami, to trafiliście idealnie, bo w tym materiale postaram się Wam go wytłumaczyć i przybliżyć wszystko to, co powinniście na temat marki Fendt oraz jej produktów wiedzieć. Oprócz tego, na końcu tego odcinka będę miał dla Was także zadanie konkursowe, w którym to do zgarnięcia będą oryginalne zestawy gadżetów Fendt, także oglądajcie do końca. A teraz, jeśli łapka w górę i sub już zostawione, możemy przejść do tematu dzisiejszego odcinka.
I wanna feel your heart and soul inside me, inside me, inside me, inside me. I wanna feel your heart and soul inside me, inside me, inside me, inside me. I wanna feel your heart and soul inside me, inside me, inside me, inside me. I wanna feel your heart and soul inside me.
Historia marki Fendt sięga roku tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego, kiedy to kowal Georg Fendt oraz jego synowie Hermann i Xavier skonstruowali w swojej małej kuźni czterokonny ciągnik napędzany silnikiem benzynowym. Maszyna w początkowym założeniu miała być wykorzystywana jedynie na własne potrzeby, ale szybko wzbudziła ona tak duże zainteresowanie okolicznych rolników, że Fendtowie postanowili opracować ulepszoną wersję i zacząć ją sprzedawać. I tak w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku na rynku zadebiutował Diesel Ross, co w wolnym tłumaczeniu znaczy po prostu koń diesel. Ciągnik wyposażony został w nieco mocniejszy, sześciokonny silnik diesla, boczną kosiarkę listwową oraz jednokorpusowy pług. Tak właśnie doszło do powstania pierwszego ciągnika Fendt i zapoczątkowania produkcji maszyn w Marktoberdorfie. A jeśli interesowałby Was odcinek, w którym to omówiłbym dla Was kompletną historię marki Fendt od samego początku po dziś dzień, to koniecznie dajcie mi o tym znać w komentarzach.
Inside me, I wanna feel your heart and soul inside me, inside me, inside me, inside me.
Dlaczego Fendt uznawany jest za markę premium i skąd biorą się aż tak wysokie ceny tych maszyn? Wynika to z kilku powodów. Fendt w standardzie oferuje wiele systemów oraz rozwiązań technicznych, które inne marki albo nie posiadają w ogóle, albo trzeba za nie dopłacić. Mowa tu na przykład o montowanej w standardzie w praktycznie każdym nowym Fendcie, uchodzącej za najlepszą na rynku bezstopniowej przekładni Vario, amortyzowanej przedniej osi przednim tuzie w standardzie, czy szerokiej palecie wspomagających operatora systemów informatycznych. Takie udogodnienia i nowinki technologiczne swoje kosztują i ma to po prostu swoje odzwierciedlenie w cenie maszyny.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Fendt został wykupiony i dołączył do grupy AGCO, do której należą też takie znane rolnicze marki jak Massey Ferguson, Valtra, Laverda, Gleaner czy Challenger. Od dwa tysiące siedemnastego roku ciągniki gąsienicowe oraz opryskiwacze marki Challenger sprzedawane są w Europie pod marką Fendt, natomiast sama marka Challenger została z Europy oficjalnie wycofana. Powód? Marka Fendt na rynku europejskim cieszy się znacznie większą rozpoznawalnością i zaufaniem rolników od amerykańskiego Challengera i AGCO uznało, że na starym kontynencie zielono-czerwone ciągniki gąsienicowe oraz opryskiwacze będą sprzedawać się po prostu lepiej. W dwa tysiące trzynastym roku Fendt zaprezentował nową koncepcję przekazywania napędu z ciągnika na współpracujące z nim maszyny. Projekt nazywa się Fendt X i zakłada, że zamiast wykorzystywać do napędzania maszyny mechaniczny wałek odbioru mocy, wykorzystuje do tego celu prąd dostarczany do niej poprzez specjalne złącze Fendt X. Takie rozwiązanie ma być przede wszystkim prostsze w użytkowaniu oraz dużo bezpieczniejsze od klasycznych womów. Dajcie znać, co na temat projektu Fendt X sądzicie. Czy waszym zdaniem faktycznie ma on szansę zastąpić klasyczne womy? Fendt posiada w swoim portfolio także kilka naprawdę nietypowych modeli ciągników, których to w tym odcinku nie mogło zabraknąć. Dużo osób na widok Fendta serii G T A łapie się za głowę i zastanawia, gdzie podziała się jego maska wraz z silnikiem. Nic jednak nie zginęło, bo jednostki napędowe w tych ciągnikach umieszczone są pod kabinami, a to wszystko po to, aby z przodu można było uzyskać doskonałą widoczność, a nawet zamontować tam jakąś zabudowę. Fendy G T A produkowane były seryjnie i nawet w mojej okolicy jeden z rolników posiada takie cudo w wersji komunalnej. Podobną filozofią, co w przypadku Fendtów serii G T A, kierowano się później przy projektowaniu Fendta Xylona, którego to można nazwać większym bratem serii G T A. Xylon dodatkowo, oprócz miejsca do zabudowy z przodu, ma także miejsce do zabudowy z tyłu za kabiną. A jeśli zastanawiacie się, jak wyglądał dostęp do silnika w tych Fendtach, to już spieszę z odpowiedzią. Właśnie tak. W dwa tysiące trzecim roku Fendt zaprezentował bazowany na konstrukcji Fendta osiemset osiemnaście Vario prototyp Fendt Evo osiemset dwadzieścia osiem, który miał być niemiecką odpowiedzią na popularnego wówczas brytyjskiego J C B Fastracka. Fendt Evo, podobnie jak Fastrac, miał być ciągnikiem doskonale radzącym sobie w transporcie, dlatego też wyposażony został w nieco mniejsze tylne koła, centralnie umiejscowioną kabinę, indywidualne hamulce na każdym kole oraz przekładnię bezstopniową, pozwalającą rozpędzić się mu do sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę.
Dodatkowo ciągnik ten miał mieć też znany z obecnie produkowanych Fendtów układ jazdy tyłem, dzięki czemu kierownicę wraz z fotelem oraz elementami sterującymi można było sobie obrócić o sto osiemdziesiąt stopni i komfortowo jeździć na przykład z zawieszoną na tyle kosiarką. Niestety Fendt Evo nigdy nie wszedł do seryjnej produkcji i do końca nie wiadomo, dlaczego tak się stało. Podobno jednak prototyp ciągnika wcale nie przepadł i nadal stoi w jakimś hangarze gdzieś na terenie fabryki Fendta w Marktoberdorf. W dwa tysiące siódmym roku Fendt podczas trwania targów Agritechnica w Hanowerze zaprezentował prototyp wysokowydajnego, sześciokołowego ciągnika Fendt Trisix, wyposażonego w pięciuset czterdziestokonny silnik Mana. Jeśli interesuje Was więcej szczegółów na temat Fendta Trisix, na przykład co się z nim stało, czy jakie parametry techniczne jeszcze posiadał, to w prawym górnym rogu zostawiam Wam linka do mojego osobnego materiału, który już jakiś czas temu zrobiłem na jego temat.
Feel your heart and soul inside of me, inside of me, inside of me, inside of me. I wanna feel your heart and soul inside of me, inside of me, inside of me, inside of me.
W roku dwa tysiące siedemnastym koncern AGCO przejął dział produkcji maszyn zielonkowych od firmy Lely. Od tego momentu dawne holenderskie maszyny produkowane są w zielonych kolorach i z logiem Fendta. Fanów Lely uspokajam jednak, że marka wraz z przejęciem linii maszyn zielonkowych przez Fendta wcale nie zniknęła całkowicie z rynku, bo istnieje i rozwija się prężnie nadal, tyle że obecnie skupia się już tylko i wyłącznie na produkcji wyposażenia budynków inwentarskich oraz robotów do automatyzacji opieki nad stadem. W dwa tysiące siedemnastym roku Fendt zaprezentował kompaktowy ciągnik Fendt e sto Vario. To, co wyróżnia tę maszynę i dlaczego o niej wspominam, to to, że jest ona w pełni elektryczna. Pod maską e sto Vario siedzi silnik o mocy pięćdziesięciu kilowatów, czyli około sześćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych, zaopatrywany w energię z baterii litowo-jonowej o pojemności stu kilowatogodzin, która to wystarczać ma na pięć godzin nieprzerwanej pracy na jednym ładowaniu. Co ciekawe, naładowanie baterii od zera do osiemdziesięciu procent trwa zaledwie czterdzieści minut, także zakładając, że będziemy ładować ciągnik w czasie naszej przerwy obiadowej, jesteśmy nim w stanie pracować komfortowo niemal przez cały dzień.
Ooh, ooh, I wanna feel your heart and soul inside of me, inside of me, inside of me, inside of me. I wanna feel your heart and soul inside of me, inside of me, inside of me, inside of me.
Fendt wraz z naukowcami z niemieckiego Uniwersytetu Ulm opracował koncepcję autonomicznego mini-robota polowego, który w przyszłości być może zastąpi tradycyjne ciągniki i maszyny. Co prawda gabaryty urządzenia są dość niewielkie i potrafi on obecnie tylko zbierać informacje i wysiewać pojedynczy rządek kukurydzy za jednym przejazdem, natomiast w ogólnym założeniu konstruktorów na jednym polu pracować miałoby kilkanaście albo nawet i kilkadziesiąt takich maszyn i to w dodatku dwadzieścia cztery godziny na dobę, co przełożyłoby się na porównywalną do klasycznego zestawu wydajność.
Innowacyjny projekt otrzymał nieprzypadkową nazwę Fendt Xaver, co jest nawiązaniem do imienia jednego z założycieli marki Fendt, Xavera Fendta. Dajcie znać, co wy sądzicie na temat tego projektu. Czy według Was autonomiczne maszyny, takie jak Fendt Xaver, mają szansę w przeciągu najbliższych lat zaistnieć na rynku?
Your heart and soul inside of me, inside of me, inside of me, inside of me. I wanna feel your heart and soul inside of me, inside of me, inside of me, inside of me.
W dwa tysiące siedemnastym roku Fendt zaprezentował nową serię kombajnów Ideal, występującą zarówno pod markami Fendt, Massey Ferguson, jak i Challenger. Obecnie jest to największy okręt żniwny dostępny w ofercie Fendta, jak i całej grupy AGCO. Kombajn, podobnie jak inne maszyny żniwne AGCO, produkowany jest we włoskim Breganze w fabryce Laverdy.
I wanna feel, I wanna feel.
To już wszystko na dziś. Na koniec mam dla Was obiecany wcześniej konkurs. Jedyne, co musicie zrobić, aby zgarnąć paczki z gadżetami marki Fendt, to zostawić pod tym filmem łapkę w górę oraz subskrypcję mojego kanału oraz wejść na mojego Facebooka i pod postem konkursowym napisać, jaka maszyna z gamy modelowej Fendt podoba Wam się najbardziej i dlaczego chcielibyście mieć ją w swoim gospodarstwie. Nie musi być to koniecznie ciągnik, może być to kombajn, sieczkarnia czy maszyna zielonkowa. Macie w tej kwestii pełną dowolność, zaskoczcie mnie. Spośród wszystkich komentarzy wybiorę trzy najciekawsze i to właśnie do tych osób polecam oryginalne gadżety Fendt. A teraz dzięki za dzisiaj i standardowo zapraszam już za tydzień w sobotę o godzinie ósmej zero zero na kolejny odcinek na moim kanale. Do usłyszenia!
I wanna feel, I wanna feel, I wanna feel your heart and soul inside of me, inside of me, inside of me, inside of me. I wanna feel your heart and soul inside of me.